No wspaniale.
Ale jesteś kobietą, masz równe prawa.
Tak, dziękuję za ten bardzo ciekawy wykład, czy to słowo. Troszeczkę mnie razi na przykład słowo totalnie, totalnie równy, totalnie jakieś tam. Dlatego, że łatwo popaść w pewną przesadę, to co dzieje się w tej chwili na Zachodzie tak zwanym, czyli w Stanach Zjednoczonych, nie? To jest walka o taką totalną równość. Ja osobiście nie upieram się przy tym, żeby gdzieś zapisywano, że ja mam prawo do pracy jako górnik na przodku. Po prostu nie dążę do tego. I jako kobieta jestem przeciwko.
Mówiliśmy o Kościele. Tu nie ma górników. Ja mówię o Kościele.
Owszem, owszem, ale to jest w cudzysłowie.
Trzymaj się tematu.
W zasadzie jestem też przeciwna temu, żeby w jakikolwiek sposób sankcjonować za pomocą prawa tego, że kobieta też ma prawo, albo że powinno być 50-50, bo przegięcie w tej chwili jest takie, że ma być parytet, ma być tyle kobiet, ma być tyle mężczyzn i dochodzimy do totalnego właśnie <laughs> dziwnej sytuacji. Moje doświadczenie i doświadczenie naszych wspólnot i właściwie pewna bieda jest taka, że kobiety zaczynają stanowić, kiedy kobiety zaczynają stanowić większość w jakimś zborze, w jakiejś społeczności. Dlatego, że wtedy przychodzący do tej społeczności mężczyzna rozgląda się, są mężczyźni, nie, to idę. Po prostu tak, jesteśmy inni. Kobiety są inne. Po prostu jesteśmy inne. Możemy być gdzieś i nie przeszkadza nam to, że większość to są mężczyźni. Mężczyzna, jeśli przyjdzie i zobaczy, że większość, zdecydowana większość to kobiety, to wyjdzie. No i tyle.
Ja nie wyjdę.
Nie wyjdzie tu.
A ja nie wyjdę.
A ty nie wyjdziesz, albo ty jesteś wyjątkowy, zawsze taki
Nie wyjdę.
Ja na pewno bym nie był.
byłeś.
Czułbym się jeszcze lepiej.
I jeszcze taka uwaga
Taki jestem.
na temat niewolnictwa.
Zniewieściały może.
Ja nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale wcale chrześcijaństwo nie zniosło niewolnictwo. Niewątpliwie chrześcijaństwo kształtowało umysły i serca ludzi przez wieki i z czasem zniesiono w Europie chrześcijaństwo, ale na przykład w IV wieku był taki...
Niewolnictwo, tak?
Niewolnictwo, przepraszam. Niewolnictwo. W IV wieku był taki incydent, że właścicielka zabiła w złości swoją niewolnicę i wtedy na pewnym soborze dyskutowano, jak to ma być z niewolnikami. Ma być to niewolnictwo, czy nie ma być. I nawet ustalono, że jeśli taka kobieta albo mężczyzna, jeżeli zabije swojego niewolnika w złości, jeśli kobieta pod wpływem złości pobije swoją niewolnicę tak, że ta umrze w boleściach w ciągu 3 dni, a nie wiadomo, czy zabiła celowo, czy przypadkiem, to jeśli celowo, po 7 latach wyznaczonej pokuty, a jeśli przypadkiem, to po 5 latach może przystąpić do komunii. Gdyby w tym czasie zachorowała, można jej dać komunię. Czyli zobaczcie, w tym momencie, w tamtych czasach wolno było zabić swojego niewolnika i dopiero sobór zdecydował, bo to była własność.
I to jest prawda.
Ale to już nie był
Niewolnik był własnością.
Nie słuchali Biblii.
skrzywiony Kościół, ale to już to nie był skrzywiony Kościół, to już nie był pierwszy Kościół, ten
IV wiek.
Tak, nie znali
czysty Kościół, to już wtedy zaczęły się
A ja nie wiem, czy on
Biblii.
hece.
był czysty, czy brudny, no IV wiek, no i zebrali się chrześcijanie i stwierdzili, że...
Nie, to już był...
Ale tu nie mówię o prawie, nie mówię o prawie, mówię o pokucie, nie? Ileś tam lat pokuty i...
No więc sprawy nie są takie proste. No i ja myślę, że ja się zawsze cieszę, jak do nas, do naszej wspólnoty przychodzi mężczyzna, bo to jest bardzo, bardzo wielki dar. I to jest bardzo, bardzo potrzebne, żeby byli mężczyźni. Mężczyźni naprawdę są solą i oni mają po prostu ten drive, oni mają taką, lubią być na śpieszniku, lubią mieć zawsze rację, ale oni są bardzo, bardzo potrzebni. No, amen. <laughs> Dzięki za wysłuchanie.
Tak słyszałem. Mężczyźni powinni być równi kobietom, dobra.
No ale są, tylko że można inaczej.
Też powinni być.
No.
Chrześcijanin niewolników musi starać się to wydobyć. Chyba że któryś się zmusi.
O, ciekawe.
I to tego też dalej. I to mężczyźni wszyscy niewolnicy to jest
Bo tak pozwolę sobie skomentować naszą dyskusję i zamknąć nabożeństwo.
staje się niewolnika, chrześcijaninem. Ale nie, no to
Jest taki werset w liście Jakuba, pierwszy rozdział od 9 wersetu. Niech ubogi brat szczyci się swoim wywyższeniem, a bogaty zaś niech ma na względzie swoje poniżenie, ponieważ przeminie jak kwiat trawy. Ale to jest SNP, ale na przykład w takich tradycyjnych tłumaczeniach, jak Biblia Warszawska, to niech ubogi brat chlubi się z wywyższenia swego, bogaty zaś poniżenia swego, gdyż przeminie jak kwiat trawy. Ja przez wiele lat nie rozumiałem tego słowa, nie wiedziałem, o co chodzi, ale to, co wnosiło chrześcijaństwo na początku w pierwszych wiekach, to niezwykłą równość. Czegoś, co było tam absolutnie niezrozumiałe i niespotykane przez całe wieki. Że nie tylko równość między płciami, ale równość też jakby między stanami. I teraz na nabożeństwie ktoś, kto przychodził swoim wierzącym niewolnikiem, byli równi przed Panem. Na nabożeństwie był bogaty i biedny był równy. Stąd jest to słowo, że brat ubogi może się chlubić z wywyższenia, czyli wywyższenia do równości, a brat bogaty, czy też więcej, może się chlubić ze swojego poniżenia do też pewnej równości z osobami, które są niżej do niego. I to chodziło o to, że dla brata ubogiego, czy brata niewolnika wywyższeniem było wyniesienie do równości z innymi osobami i z tego się mógł chlubić.
Czyli można powiedzieć, że Kościół zniósł niewolnictwo, tak?
Ale trwało to wiele lat.
Nie. Znaczy, powiem w innym sensie.
Nie, nie. Zniósł nie w sensie prawnym, tylko w sensie
Stanu przed człowiekiem, tak. Tak jak mówisz, to co brat mówił Edward, że ze względu na stan. I teraz, wiecie, te osoby jak wyszły z nabożeństwa, tak, to jest pierwszy wiek, tak.
I to było w pierwszym wieku. Ustalmy, to było już w pierwszym wieku.
I wiecie, te osoby, które później wracały po nabożeństwie do siebie, to znowu wracały do swoich ról społecznych, tak? Czyli ten brat, który był niewolnikiem, pozostawał niewolnikiem, a ten brat, który był właścicielem czy zarządcą, był zarządcą, tak? I święty Paweł też mówi na ten temat. Jeśli jesteś niewolnikiem, Nie martw się. Służ Bogu, służ swojemu Panu, rób wszystko jak należy, nawet temu, który jest dla ciebie przykry. Jeśli masz możliwość skorzystać z uwolnienia, skorzystaj. Nie?
Ja tylko dopowiem, tak, ja tylko dopowiem, ja się nie boję teraz reakcji kobiet, tylko ja dojeżdżam i muszę już wyjść.
Będziesz wyzwoleńcem dla Pana.
Także tylko dlatego wychodzę, tylko dlatego.
Dobrze.
Dobra, dobra.
Przepraszam, ale ja nie wiem.
Dobra, dobra.
No, także zobaczcie, to jest coś takiego, co wprowadza Ewangelia, to jest równość przed Bogiem, tak? Równość przed Bogiem niekoniecznie znaczy równość w świecie, w jakichś tam funkcjach związanych, bo no wiadomo, że na przykład w tej samej pracy, jak będziemy pracować razem wierzącymi, to jeden będzie kierownikiem, drugi będzie na przykład, nie wiem, brygadzistą, trzeci będzie kimś innym, tak? Tak mamy różne funkcje i musimy też tego przestrzegać. Ja pamiętam kazanie Roya kiedyś, który mówił o tym, że na dzisiejsze czasy można by tłumaczyć całą tą klasę niewolniczą jako robotników. Bo w tamtych czasach no, spora część Cesarstwa Rzymskiego, to było jakieś kilkadziesiąt procent, to byli niewolnicy. No i po prostu pracowali jak robotnicy na swoich tych. Stąd patrzę na to, nie, i widzę, że Bóg nas równa.
W Rzymie nawet więcej, bo przymusowo ich osadzali w niewoli.
Mniej więcej, tak. 60%, tak. Tak, tak. Stąd jakby to jest coś takiego, co rzeczywiście się działo, ale jeżeli wchodziliśmy na spotkanie chrześcijan, to wtedy te różnice przed Panem, one znikały. Stąd to poniżenie i wywyższenie. Niedawno zrozumiałem to słowo.
Tam gdzieś jest zapisane, że jeżeli są obydwaj nawróceni, to starają się właściciel o uwolnienie, chyba że niewolnik nie będzie chciał.
No to tak, to jest stare, stare prawo.
No i w tym wszystkim jeszcze ja tutaj.
Też niewolnik. <laughs>
Słuchajcie, mam taką rzecz do powiedzenia, aż zaraz to nie wiem, czy ma sens, żebym to mówił. Kiedyś było takie słowo do kościoła, że to jest miejsce tu, żeby mówić słowa, które darzą życiem. To nie jest miejsce, żeby sobie mówić, co ja tam sobie myślę, tylko biorę Słowo Boże i co ono mówi na dany temat. Mogę powiedzieć, co ja z tego rozumiem i mówię. A jak zacznę mówić wam, co ja myślę o kosmosie, o psychologii i tak dalej, wiedzy nie należy lekceważyć, ale Słowo Boże pewne rzeczy mówi. I z tego miejsca się mówi, powinno mówić rzeczy, które faktycznie wnoszą życie. Nie powoływać się na jakieś wątpliwe zgromadzenia, gdzie ustalano przeróżne rzeczy i tak dalej. Więc jakby tak trochę na ten moment spokojnie, ale też was uczulam, że jeżeli chcecie tu wyjść i coś powiedzieć, ktokolwiek, to niech to będą słowa, które coś wnoszą, które darzą życiem.
A nie które budzą kontrowersje lub jakąś dyskusję, co ja tam sobie myślę. Bo przecież to jest oczywiste, że kobieta i mężczyzna są inni, ale pod kątem dyskryminacji, no tego dotyczyło dzisiejsze słowo. Pomódlmy się jeszcze na koniec. Ojcze, dziękujemy Ci, że uczyniłeś człowieka na swoje podobieństwo jako mężczyznę i kobietę i że Ty wszystko dobrze obmyśliłeś. Ty wiesz, co chcesz uczynić przez kobietę i co chcesz uczynić przez mężczyznę. Że Ty objawiłeś siebie w ten sposób. Że w ogóle miałeś tak dobry pomysł, żeby w taki sposób uczynić człowieka. Dziękujemy Ci za wszystkie kobiety na tym miejscu, ale też i mężczyzn. Prosimy Cię też, pomóż nam, aby właśnie z tego miejsca padały słowa, które darzą życiem, ale też, żeby wszystko było w miłości, w szacunku. Amen.
Amen. Chyba lewo.